Przepraszam, po co my się tu zebraliśmy wszyscy w zasadzie?
Żeby burmistrz nam obniżył bądź umorzył podatek rolny.
Podatek rolny, o podatek rolny chodzi.
Tak.
A czemu w zasadzie miałby to zrobić?
Wszystko jest zniszczone.
To jest ten wniosek?
Tylko płakać. Zapłakać.
I będziemy czekać.
Barcin TV, internetowa telewizja. Dzień dobry, przepraszam. Co Państwo myślą o protestujących rolnikach?
Popieram w ogóle różnego rodzaju zgromadzenia.
Bardzo, bardzo mi się nie podoba ten rząd i najlepiej jakby oni zginęli z tych sejmów.
Czyli jest Pani za rolnikami czy przeciw rolnikom?
No jak to przecież za rolnikami?
I za rolnikami bardziej.
Nie umiem panu
No jeżeli mają rację rolnicy, no to protestują, no bo inaczej nie mogą pewnych rzeczy uzyskać.
A jest Pani za Zielonym Ładem czy nie?
Nie mam zielonego pojęcia, nie interesuję się tym.
No właśnie chcą ukrócić, żeby ludzie mniej jeździli tymi samochodami, żeby było bardziej ekologicznie.
Najpierw zniszczyli kolej, tak, zniszczyli komunikację, żeby jeździć samochodami, a teraz chcą zniszczyć samochody. Nie?
Temu tylko puk i zocha, kto tą czarną ziemię kocha, nasza ziemia matka. Jak można tak lekceważyć? Ci ludzie powinni z więzienia nie wyjść.
Cena drastycznie spadła w tym roku.
Ani zachowanie, ani to, co mówią, ani to, co robią.
My jedzenie jeszcze posiadamy i podstawowe środki do życia mamy, ale to nie o to tu chodzi.
W zasadzie to burmistrz powinien umorzyć każdemu podatek. Każdemu rolnikowi.
A dlaczego pan tak uważa?
No tak.
Przelicznik średni busowski jest niesprawiedliwy w stosunku do tego, co się teraz dzieje.
Bo jest zboże bardzo tanie.
Nie ma chętnych do skupowania.
I nikt nie chce kupić, to jest podstawa.
My zostaliśmy z materiałem tak naprawdę, którego nie sprzedaliśmy, albo który sprzedajemy za śmiesznie niskie pieniądze.
To, co robi państwo, no to jest karygodne. Jeszcze podatek rolny dobija rolnikom.
Nie wiadomo, co wyjdzie, nie? Wnioski kazał burmistrz poskładać, a czy coś z tego wyjdzie?
Burmistrz ma możliwość taką, że może na wniosek podatnika umorzyć podatek, jeśli ten wniosek jest uzasadniony. I ostatecznie decyzję podejmuje burmistrz, taką ratę podatku. Będę się raczej przychylał ku temu, żeby rolnikom, tym, którzy są w najtrudniejszej sytuacji, którzy złożą wniosek, będę takie...
Czyli ci w najtrudniejszej sytuacji mogą liczyć na pomoc tutaj ze strony gminy.
Tutaj my chcemy żyć, rozwijać, konkurować.
Przyszłość chodzi.
Tak, przyszłość zapewnić dla naszych dzieci,
Wspiera pani rolników.
Wspieram cały czas, no bo walczą nie dla siebie, walczą dla całego narodu polskiego. Walczą, bo oni przetrwają w rolnictwie, a my nie będziemy mieli za kilka lat, no mnie, ja już mnie to może nie, ja mogę tego nie doczekać, ale moje dzieci, moje wnuki, no zobaczymy, jak to będzie. Bo i mąż mój, i moja rodzina też. Wszyscy jesteśmy za tym, żeby nasze polskie zboże, nasze polskie rolnictwo się rozwijało i żebyśmy my mieli swój ojczysty chleb w domu, swoje.
Polski chleb na polskim stole.
Tak, dokładnie.
To właśnie o to chodzi.
Jak wszyscy, jak będziemy wszyscy dbać o ochronę środowiska, wszystko będzie dobrze, nie?
Kolej, żegluga to jest najtańszy transport.